Cześć, witam w kolejnym filmiku. Tym razem jestem nad Wisłą. W sumie jestem w tym roku drugi raz nad Wisłą. Byłem pierwszy raz jakieś bodajże dwa tygodnie temu, czy trzy tygodnie temu chyba. Złowiłem jakieś klenie, co prawda nieduże ryby, jakieś brania były, jakieś tam drobne okonki, ale klenie jeszcze były niewytarte. Mlecz z nich leciał, także, także mówię, postanowię sobie, odpuściłem sobie. No i dzisiaj przyjechałem już teraz, no jest lipiec, także już na pewno te klenie są wytarte. Na pierwszej miejscóweczce jestem, taka fajna miejscowa, to tak patrzę sobie w dół, zerkam cały czas, bo widzę małe klenie tutaj sobie przy brzegu paradują. Mówię, na pierwszej, na pierwszej miejscówce jestem, taka przerwana główka fajna. To jest naprawdę taka meta, że tu na bank są klenie. Muszą być klenie, jeśli, jeśli w ogóle na tym odcinku rzeki są jakieś klenie, no także na, tu na pewno będą klenie. Ale czy się uda coś złowić, czy nie. Teraz jest godzina około czternastej gdzieś, także nie wiem, zobaczymy, popróbujemy. No, no dobra. Walczę, na razie. Ach, le kurde, był strzał. Pierwszy, pierwszy rzut od razu fajne branie, no. Ale kurde, no. Siedzi. Co to jest? Kleń? Tak, klenik. Nieduży dziubasek, ale jest.
Siedzi. Kurde, spadł no. Ach. Tutaj wam powiem, na tej główce warto będzie dłużej postać. Mam trochę w samochodzie woblerów kleniowych do ustawienia. Także chyba sobie pójdę po woblery. I tak trochę poustawiam woblerów, porzucam, bo tu na pewno, tak mi się wydaje, że tu nie jeden kleń stąd wyjedzie. Trochę się wiaterek zmienia, niedobrze, kurde. Bo tak to jeszcze rzucałem fajnie z wiatrem, a teraz będzie się miał na północy zmienić, także będzie się gorzej rzucało. A to mam zawsze pecha jednak, kurde. Jak przyjechałem, na początku był wiatr fajnie, lekko w plecy. Taki skośny trochę. Także no akurat taki jeszcze nie był zły. No a teraz oczywiście całkiem z północy. Taki najgorszy z możliwych. O, pod samym brzegiem. Już miałem woblera wyciągać. Ale znowu mała rybka. Ale dobra, już dobre, że są takie. Ale by się jakiś kurde przydał. Taki naprawdę konkretny. A tu sama drobnica na razie. O. Ale od razu wypadło i go i zeżarło. Chyba będzie normalniejszy. Nie jakiś kaban albo... O, taki kurde. No nie no, już zdjęciowa ryba. Ale rybka już. Już ładny klenik. No. To już jest kurde kleń. To już jest wiślany klenio. O, taki poszarpany. Może mu fotkę pstrykniemy nawet.
Tak jak mówiłem, na tej główce na pewno nie jedna ryba, nie jeden kleń mieszka. W sumie trzeci kleń wyjęty teraz z tej samej, z tej jednej główeczki przerwanej. Jeszcze jedna ryba. Na początku fajne branie. No i teraz w sumie taki największy. Nie wiem, z czterdzieści, może jakieś pięć centymetrów, może, może coś koło tego. Co prawda ryba taka chuda, widać chyba po tarle jeszcze świeżo. No ale dobra. No taki klenik, o. Jakieś mówię bydle. No ale dobra. I sobie wiślany klenio wraca. Poszedł. Ten fajnie walnął, bo tylko i właśnie na tym szczycie tej główeczki przerwanej, tak jak tu widzicie, to jest taka właśnie miejscówka, że wam powiem, przeważnie jest tak, że tutaj bliżej brzegu zawsze biorą mniejsze trochę klenie, a te największe ryby zawsze przy tym szczycie przeważnie tam siedzą. Tej przerwanej główki. Już parę fajnych takich ryb złowiłem. Mówię o takich rybach nawet ponad pięćdziesiąt centymetrów. Także naprawdę teraz mówię, co prawda się pogoda zmieniła, ten wiatr północny zaczął wiać, jest trochę kiepsko się łowi, no ale, no ale dobra, ale jakoś ryba walnęła, także jeszcze próbujemy, potem się przeniosę, może na inną główeczkę zobaczę. Zobaczymy. Mówię, kurde, żeby nie ten wiatr teraz, no. To by mogło być całkiem, całkiem fajnie. Taki tam czterdzieści dwa, trzy centymetry może. Wróciłem na tę miejscówkę, o której zaczynam mówienie. No tutaj się najwięcej w sumie działo. Może jeszcze na innych miejscówkach obstukał sobie, sprawdził, ale niestety ten wiatr, przez ten wiatr wszystko jest do bani. A tutaj jest, jest jeszcze właśnie ten szczyt tej główki tak w miarę dosyć, dosyć blisko, że jeszcze jakoś w miarę gdzie dorzuci, także zobaczymy. O, coś się tam zrobiło, jakieś oczko było. Zobaczymy.
Siedzi. Widzicie? Znowu od razu. Zebrał go. Wiem, warto to było wrócić. Nieduży klenik, ale... Ale znowu zebrał wobka. Taki. No taki, wam powiem, nie jakiś tam wielkolud, ale... O, poszedł. Także w sumie piąta ryba zaliczona. To już nieźle. Siedzi, kurde. Myślałem, że on tylko koło niego chlapnął, a on go... A on go dziabnął od razu. Ach. No fajnie tutaj. No. W sumie szósta, nie, piąta czy szósta ryba, już teraz już się pogubiłem. Nie to zły, ale... Ale cały czas pykają. Siedzi. Będzie, będzie lepszy. Znaczy lepszy, no w sensie nie, że jakiś tam kaban, ale na pewno większy od tego ostatniego. No taki chyba ponad cztery dychy chyba będzie ryba. Tak. O, nawet i lepiej. No taki kurde wam powiem. Uuu, ładna ryba. Ładna ryba jest. Tak, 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 tak. Tak, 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 tak. O, rejka, rejka, rejka. Oj, podbierak oczywiście leży w innym. O, już taki wam powiem, no. Już temu można zdjęcie zrobić. Ładna ryba naprawdę. Zobaczcie, tak go dziabnął.
Kolejny kleń zaliczony. Już bodajże się w sumie pogubiłem, nie wiem, musiałem na filmie dopiero sprawdzę w domu ile, ale chyba siódmy, szósty albo nie wiem, no do, dobra, mniejsza z tym, który. No i w sumie najwięcej ryb z tej jednej główeczki. Mówię, bym jeszcze na innych miejsc, miejsc, po innych miejscówkach polatał, ale niestety mówię, ten wiatr, chociaż teraz się troszkę i tak uspokaja, ale niestety zaraz muszę do domu spadać, także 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 chyba więcej nie, po, nie powalczymy, ale zobaczcie sobie, o taki klenik fajnie, no. Fajna ryb się taka. Zobaczcie sobie, dobra. Wraca do wody. Także dzisiaj dzionek udany. Warto było nad Wisełkę przyjechać. Fajne brania, fajne hole. Ryby wytarte już. Co prawda widać, że chudzienki takie, chudzienki niedawno chyba tarło skończyły, ale, no ale już normalnie, normalnie można łowić. Także jeszcze, jeszcze coś spróbuję złowić, ale, ale mówię, dosłownie kilka minut posiedzę i będę spadał do domu, także nie wiem. Pora jest taka akurat odpowiednia na te ryby, ale no niestety siła wyższa. Kurde! Ach, jaj, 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 jaj. Było pyknięcie i poprawka, kurde, no. Oczywiście, jak się łowi w kamieniach, to nieraz człowiek myśli, że to kamień, a to... Ale zepsułem fajną rybę, no. Ajajajajaj. Dobra, kończę. Popołudnie nad, nad Wisełką. Dzionek naprawdę udany. Nie wiem, mówię, sześć czy siedem ryb wyjętych. Kilka spadów, jakieś brania. Także naprawdę ostatnio mówię, jak w, na, na pierwszym wypadzie klenie były jeszcze nie wytarte, a teraz już są wytarte. Także już naprawdę zabawa. Nos zawalony. Na razie tyle. Pozdrawiam wszystkich. Cześć.